Cześć, mam tu kartę Tarota i dowiedzmy się, co Wszechświat chce Ci przekazać. Zatem, jeśli trafiłaś, trafiłeś, trafiliście na ten film, to te wiadomości są dla Ciebie. Wybiorę trzy karty, Ty wybierz proszę jedną spośród tych trzech, ja wybieram drugą, a Ty napisz swój wybór oczywiście na dole w komentarzu, zapisz film, aby nie zgubić swojego czytania. Jeśli potrzebujesz indywidualnej prognozy, napisz do mnie agiatis.tv, tam wszelkiego informacje znajdziesz. No to co, wybraliście? Jeśli wybraliście kartę numer 1, macie tutaj dziesiątkę monet. Jest to karta, która mówi o tym, żeby zwrócić uwagę na to, żeby budować sobie wszystko tak, abyś czuł, że pozostawiasz po sobie samo dobro. To też jest porządkowanie spraw związanych z majątkiem, z nieruchomością, ale również porządkowanie spraw rodowych, rodzinnych. Być może czeka Cię jakaś umowa kupno-sprzedaż, wynajem mieszkania. To idzie do Ciebie, ale również i zmieniasz strukturę w pracy. Karta numer 2, mamy tutaj kartę cesarzowej. Możliwość pomnażania zasobów, które otrzymasz w ręce. Również możesz chcieć zmienić coś w swoim wizerunku. Karta opieki, troski, ale również jeżeli jesteś osobą samotną, to spotkasz osobę do relacji. W historiach zawodowych kreatywność mocno wskazana. Karta numer 3. Karta dziewiątki monet jest kartą, która mówi o tym, że czas zbierania plonów z tego, co zasiałeś, ale to też jest karta dobrobytu. Wychodź do ludzi, zwracaj uwagę na jakość, zadbaj też o poczucie własnej wartości. Jesteś osobą samotną, wyjdź do galerii sztuki, a być może tam, gdzie jest dużo ludzi, a spotkasz osobę, która może wejść z Tobą w bardzo wartościową relację. Życzę Wam pięknego dnia.